Pierwszego marca obchodzimy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Żołnierzy, którzy po zakończeniu drugiej wojny światowej nie złożyli broni. Uważali nową władzę za okupanta i czekali na wybuch kolejnej wojny. Zdecydowali się kontynuować walkę w podziemiu antykomunistycznym. Przez władzę komunistyczną nazywani zaplutymi karłami reakcji, bandytami, faszystami. Przez wiele lat zapomniani. Dlatego tak ważne jest, aby kultywować pamięć o tych niezłomnych bohaterach. W dniu dzisiejszym chcielibyśmy szczególnie wspomnieć żołnierzy wyklętych związanych z Lubelszczyzną.
Hieronim Kazimierz Dekutowski, pseudonim Zapora, urodził się u progu niepodległej Polski, bo dwudziestego czwartego września tysiąc dziewięćset osiemnastego roku w Dzikowie na Austro-Węgrzech. Był majorem Polskich Sił Zbrojnych, dowódcą oddziałów partyzanckich Armii Krajowej, Delegatury Sił Zbrojnych na Kraj oraz Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość. W czasie drugiej wojny światowej walczył w wojnie obronnej we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, a następnie przedostał się do Francji, gdzie dołączył do Armii Polskiej. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku jako cichociemny został zrzucony do Polski. Brał udział w akcji Burza. Działał w partyzantce i zbrojnej konspiracji. Dokonał kilku brawurowych akcji, między innymi akcję w banku w Lublinie, opanowanie Janowa Lubelskiego, w tym posterunku Milicji Obywatelskiej oraz zdobyciu posterunku Milicji Obywatelskiej, Urzędu Bezpieczeństwa w Bełżycach i Kazimierzu Dolnym. W październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku dwukrotnie podjął próbę przedostania się na zachód. Plan powiódł się za drugim razem, ale po aresztowaniu pozostałych członków jego grupy wrócił do kraju i organizował pomoc dla uwięzionych.
Hieronim Dekutowski wpadł w ręce komunistów szesnastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku i został przewieziony do Powiatowego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego w Będzinie, a następnie trafił do Centralnego Więzienia Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego w Warszawie na Mokotowie. Od dziewiętnastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego do pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku przechodził okrutne śledztwo. W ostatnim słowie major Dekutowski nie prosił o najniższy wymiar kary, ale oświadczył, że decyzję pozostawia sądowi. piętnastego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku wobec majora Dekutowskiego sąd orzekł siedmiokrotną karę śmierci. Bolesław Bierut odrzucił prośbę o łaskę napisane przez majora i jego matkę. Zapora, osadzony w celi śmierci na przełomie stycznia i lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku, Wraz ze swoimi towarzyszami przygotowywał ucieczkę. O jej planie powiadomił władze więzienia jeden z więźniów kryminalnych. Major Dekutowski został skatowany, połamano mu kończyny i wybito wszystkie zęby. Do czasu egzekucji był zamknięty w karcerze, gdzie siedzieli nago, skuci w kajdany. Zginął siódmego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku w więzieniu w wieku trzydziestu lat. Jego ostatnie słowa brzmiały:
Przyjdzie zwycięstwo! Jeszcze Polska nie zginęła.
Należy wspomnieć również o innych żołnierzach podziemia antykomunistycznego z terenów Lubelszczyzny. Byli to między innymi
Marian Bernaciak, pseudonim Orlik.
Zdzisław Broński, pseudonim Uskok.
Edward Taraszkiewicz, pseudonim Żelazny.
Leon Taraszkiewicz, pseudonim Jastrząb.
Antoni Kopaczewski, pseudonim Lew.
Wacław Rejmak, pseudonim Ostoja.
Marian Pilarski, pseudonim Jar.
Franciszek Przysiężniak, pseudonim Ojciec Jan.
Józef Franczak, pseudonim Lalek Laluś, urodził się siedemnastego marca tysiąc dziewięćset osiemnastego roku w Kozicach Górnych pod Lublinem. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku Józef Franczak rozpoczął służbę jako zawodowy podchorąży w Równem na Wołyniu. Po ataku Z S R R na Polskę siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Józef Franczak nie złożył broni i walczył z najeźdźcą. Wtedy też trafił do niewoli, ale zbiegł po kilku dniach i pieszo dotarł w rodzinne strony. Od tego momentu aż do śmierci w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku prowadził konspiracyjną działalność na rzecz wolnej Polski. Działał w Związku Walki Zbrojnej, a następnie w Armii Krajowej. W konspiracji dosłużył się stopnia sierżanta. Początkowo był dowódcą drużyny, a następnie plutonu w trzecim rejonie obwodu Lublin powiat Z W Z A K. Jako żołnierz polskiego podziemia niepodległościowego działał w obwodzie lubelskim Z W Z.
W sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, po zajęciu Lubelszczyzny przez Armię Czerwoną, Franczak został wcielony do drugiej Armii Wojska Polskiego, stacjonującej w rejonie Kąkolewnicy koło Radzynia Podlaskiego. Tam był świadkiem mordów na żołnierzach podziemia, dokonywanych przez komunistów na uroczysku Baran, zwanym niekiedy Małym Katyniem. Po tych wydarzeniach Franczak zdezerterował z Ludowego Wojska Polskiego. Ukrywał się w Łodzi i na Pomorzu, po czym powrócił w rodzinne strony, gdzie zaangażował się w działalność podziemną.
Brał udział w licznych akcjach skierowanych przeciwko funkcjonariuszom U B. Wykonywał wyroki śmierci na zdrajcach współpracujących z U B. Kilkukrotnie padał ofiarą zasadzek organizowanych przez Urząd Bezpieczeństwa, ale za każdym razem udało mu się zbiec. W podziemiu niepodległościowym walczył dwadzieścia cztery lata.
dwudziestego pierwszego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku Milicja Obywatelska i Służba Bezpieczeństwa rozpoczęła, jak się później okazało, ostatnią obławę gospodarstwa, w którym ukrywał się Józef Franczak. W czasie wymiany strzałów został śmiertelnie ranny i zmarł po kilku minutach. Józefa Franczaka uznaje się za ostatniego żołnierza walczącego w podziemiu antykomunistycznym.
Hołd wam z serca składamy, o niezłomni żołnierze, za ofiarę z życia złożoną, wasz wysiłek i męstwo, ostateczne zwycięstwo, za Polskę wolną znów przywróconą.
Pierwszego marca. Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych.
Pamiętamy!
Tu gdzie wierzby płaczą do dziś, tu gdzie zapomniane groby. Jak pamięć nie zawodzi, bite w potylicę kolby. Na rozdrożu dróg, gdzie był świadkiem dobry Bóg. I choć brakowało sił, to na skórze poczuł wróg. Cięte skóry szablą, owiani złą sławą. Wyliczone kule, z dedykacją krwawą. Na czapce orzeł błyszczy, w ciszy działa wyobraźnia. Gdzie pomniki, groby w lasach, ta historia się powtarza. Z krwi i kości ludzie, tylko w sercu skrywał wilka. Bóg, honor, ojczyzna, ciało przyzdobione w bliznach. Żołnierze wyklęci, do szeregu trafia rozkaz do ostatniej kropli krwi. Będziemy walczyć, wolna Polska! Za matkę i ojca, którzy nękani na co dzień. Dopóty bije serce, nieugięci twarzą w ogień. Dopóki bije serce, słowo dane pod sztandarem. W imię Ojca i Syna, Ducha Świętego, amen. Tu gdzie krew, łzy, rany przepustką do chwały, śmierci szept, sny, które w nocy z krzykiem rwały. Żołnierze niezłomni pochowani w ciemnych grobach. Jeśli zapomnimy o was, to niech Bóg zapomni o nas. Tu gdzie krew, łzy, rany przepustką do chwały, śmierci szept, sny, które w nocy z krzykiem rwały. Żołnierze niezłomni pochowani w ciemnych grobach. Jeśli zapomnimy o was, to niech Bóg zapomni o nas.